Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam mieszkańców powiatu wodzisławskiego, ale nie tylko powiatu wodzisławskiego, w najbliższy weekend na wodzisławski rynek. Tu na wodzisławskim rynku odbędzie się wspaniała impreza po raz pierwszy w naszym powiecie, po raz pierwszy w Wodzisławiu Festiwal Kultury Górnej Odry, a w ramach tego festiwalu Festiwal Kultury Powiatu Wodzisławskiego. Już w sobotę o godzinie 10 scenę oddajemy najmłodszym. Będą występy zespołów dziecięcych. Z kolei od godziny 13 rozpoczynamy Festiwal Kultury Powiatu Wodzisławskiego i w ramach tego festiwalu wystąpią najlepsze zespoły, najlepsi wykonawcy działający w domach kultury całego naszego powiatu wodzisławskiego. A na koniec wieczorem występ Mix Orkiestry i serdecznie Państwa na te wszystkie występy zapraszam. W ramach tego oprócz występów będzie wiele imprez towarzyszących, wielki kiermasz, który będzie odbywał się w czasie całego tego trwania tego festiwalu. Naprawdę będzie bardzo miło, sympatycznie i wesoło. Z kolei na niedzielę zapraszam od godziny 13. Rozpoczniemy piknikiem z oazą aktywności. Bardzo fajnym programem, który prowadzimy już od pewnego czasu. Zapoznacie się z Państwo z tym, co w ramach tego programu się działo, co się będzie jeszcze działo, a z kolei od 16 sympatyków i zwolenników śląskich szlagierów zapraszam na piknik na plaży z Radiem Silesia i z wykonawcami działającymi w tym radiu. Generalnie cały weekend na wodzisławskim rynku bardzo miło, sympatycznie. Myślę, że wszyscy możemy spędzić i zapraszam jeszcze raz wszystkich do wspólnego świętowania i imprezowania w trakcie całego weekendu na wodzisławskim rynku. Dziękuję bardzo.